Pstryk. Naprawdę tak mało chętnych było? What the fuck? No, ja wiem, czym jest to spowodowane, więc... Luzik, bluzik. Będziemy nad tym pracowali. Ale jak to się Bandera, jak to mówią, wszystko po kolei, nie wszystko naraz. Żadnej litości dla skurwys. Dobra, zrobimy... Nie, wyrzucę. Nie, wyrzucę to. Stawimy sobie ten młotek kowalski na pierwszą turę, bo to spoksik zagranie. No, muszę przyznać, że będzie rolowanko na backstage'u. Prosto z głębin. O, to jest dobre. Graj. Czy ja to w drugiej turze gram? Nie, no bez sensu. Armor, dobra, to jak on armor, to ja też armor. Boom, graj. Czy nie będzie na ten moment opcji takiej oceny? Boże, jak ja nie chcę tego powiedzieć, co chcę powiedzieć. Nie mów tego, zamknij mordę, masz robotę, rób robotę, kurwa, nie kombinuj, chłopie. A morda, stul się, zamknij ryj. Dobra, podeślij na maila, to coś nagram. Kurwa. Cóż. Prosto z głębin. Mogę zapłacić. Nie no, innym zrobiłem za darmo, no to nie będę brał od ciebie pieniędzy, no bez przesady. Tu, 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 tu. What we gonna do to quickie kill you? Dobra, zróbmy tak. Walemy damage na Rejo. Nej. Blok tarczą. Okej. Niech będzie. Trzymy takie, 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 a może takie w sumie, no. Ile mam kart? Dobra, dobierzmy. O, jest młotek. Spoko, może być młotek. 15 damage'u, to zawsze 15 damage'u.
Ale drugi młotek musimy nastakować do jakichś 11 durability.
Kto nam przeliteruje Zinaszari? Kto się zgłosi?
Mhm. Potrzebuję Lady Ashvane. O, prosto z głębin. Sztos. Chwilę. Tylko że kurde, ja bym sobie ta karty przetas... A nie, chwilę. Aha, nie, bo ja... Aha. Aha. A, dobra, nagrajmy to. No whatever. Teraz zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak. Mogę to wyciągnąć, ale ja tego nie chcę wyciągnąć. Lady Ashvane bym chciał. Bym chciał. Jeszcze tego zagrać.
Żadna siła na Azeroth nie jest w stanie mnie zatrzymać!
Żadna siła nie jest. Tu, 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 tu. Topór konwojent. Sztosik. Sztosik, kalejdosik.
Nikt mi nie przeszkodzi.
A może karty dobiorę?
Nie przeszkodzi.
Nie. Ile mam kart? Czyli jak zrobię tak. Dobra, niech będzie, że zrobimy tak. Wyłowimy to, nie wiadomo po co. Zrobię tak. A, może być to, bo to damage'u trochę da. To też trochę damage'u da. I smite też trochę damage'u da. Brońką już atakowałem, więc graj. No. Tylko że on nastakuje tyle tego armora, że się przez to nie przebije nawet za rok. Okay.
Pach!
Pach, pach, pach. Muszę policzyć, ile ten komplet klaunów jest warty damage'u. Ale raczej nie 42, więc jeszcze mi się do tego nie spieszy. Bójka. Bójka, stójka. No muszę tak zrobić, bo nie widzę innego zagrania.
Nikt mi nie przeszkodzi.
Więc Pirat 1 poszedł się... Gdzieś tam się poszedł. To sobie mogę wymienić. Galvaniger. 11. Co ja zrobię tutaj? Kończę turę se. Jo.
Aha. Wow, ale dobrał. Ale ziomo dobrał.
Kto nam przeliteruje Zinashari? Kto się zgłosi?
Kto się zgłosi. Łosie, łosie, łosie. No. Więcej armora, ta, no jasne. Szelma. Szelma jest piratem, niby spoko. Niby spoko. Ale musimy zrobić tak. I musimy zrobić tak. Znaczy nie musimy, ale chcę coś dobrać. Okej, więcej drawu. No to jest mi najbardziej potrzebne. Liczenie na to, że on nie ma jak tego zabić, to jest raczej pobożne życzenie, więc zrobimy tak. I podmienię sobie broń na tą, co wy na to. A nie ma sensu tego robić teraz, to w następnej mogę zrobić. Dobra, graj. Bach, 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 bach. Andrzeju. Andrzeju, Andrzeju, Andrzeju. Ty, w sumie zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy. To nawet sobie zapisać w notatkach. Dajcie chwilę. Mhm. Teraz tak, dobranie 48 kart to może nie być najlepszy pomysł. Rzucenie bójki jest takie se. Ale z drugiej strony w sumie. Że tam zagra zaraz jakieś smoki większe. Teraz zróbmy może tak. Nie, to już w ogóle do bani. Pomysł. Dobra, to zróbmy tak.
Nikt mi nie przeszkodzi.
I dorzućmy do tego takie cudo. We mnie teraz wiedzie. To mi zbije armor, który i tak mi zejdzie. No powiedzmy. Zadania.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć. Przeliteruje Zinashari. Kto się zgłosi?
Dobra. Ojej, kurde, jeszcze ten mi takie cudo tutaj zagrał. Blok tarczą. No jeszcze trochę i zbiję mu armor. A może jednak nie.
Muszę się pośpieszyć!
Tut, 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 tut.
Nikt mi nie przeszkodzi.
What we gonna do next? Dobra, to byłoby nielogiczne, więc udajmy, że jednak nie chcemy tego zrobić. Też nie mogę zrobić tak w sumie.
Cóż za dylemat.
To jest bez sensu. Chcę zostawić tego. Ja pierdykam, no nie mam w ogóle. O. No to bez sensu. Dobra, nie rozegrałem tej gry najlepiej jak się dało. Strzelam. Ty plus. Ja zagrałem. Albo jeszcze tego nie zagrałem. To jest dobre pytanie. Wróciłem do gry po 3 latach. Miał trochę pyłu.
Mroźne
Jakbyś wrócił do gry po 3 latach, jakbyś miał trochę pyłu, co byś skraftował? No, na początku poznałbym metę, a później wybrałbym deck, który mi się podoba.
Cóż za
Taka, nie wiem, totalna anarchia, nie? No, no, no. No, no.
Nikt mi nie przeszkodzi.
No nie mam pomysłów.
Żadna siła na Azeroth nie jest w stanie mnie zatrzymać!
Wystarczy mnóstwo lat.
A, graj. Na Gold Silver nie ma pojęcia mety, jest właśnie totalna anarchia. No to tym bardziej, jeżeli tam nie ma pojęcia mety, to po prostu przeglądasz deki i kraftujesz taki deck, jak ci się podoba, no. Dzień dobry, Andrew. Zjadł mi dwa razy misterów. Zajebiście.
Nie zatrzymasz mnie!
Po prostu to się do.
Masz dla mnie jakąś robótkę? Jestem smokopatą! Zapamiętajcie to sobie!
Te. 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 Więcej weaponów. Albo armorów. Nie no, ja nie mam nic innego w deku. To raczej chyba nie wygramy. Tak coś czuję.
Pancerz to podstawa!
No, załóżmy, że nie wygramy. To może się poddajmy. Będzie chyba szybciej ciutkę. Pyką, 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 pyką. Pa, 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 pa.
Śmiercioskrzydły! Kontra!
Jeden zguba demonów.
Wściekłość Legionu bledy!
Dobra, możemy kowala obsydianu zostawić, powiedzmy.
Tylko na potęgę!
A resztę może wyrzucimy. Niechaj będzie. Okej, jest na pierwszą turę, jest na trzecią. Panie. Rozdanie myszczów. A chyba to najbardziej chcę zagrać, nie? Czyli to gram w pierwszej. I w drugiej coinuję to. Zobaczymy za chwilę. Z Demon Hunterem to chyba trzeba by się spieszyć w miarę możliwości.
Krew mi się gotuje do walki!
Krew mi się gotuje. Czy my chcemy grać takie? O, dobra. Zagrajmy wolno, tak jak lubimy. To zazwyczaj prowadzi do przegranej. Ale sprawdźmy. Brońki nie ma. Armorek taki, ale to raczej nie. To gramy tak. Albo nie. Zagramy tak. Mogę se wyłowić, mogę se wyłowić, mogę se wyłowić. Coś, co mogę wyłowić. Ale co ja chcę wyłowić?
Gotowe.
Takie? Żyto miało jakikolwiek sens? Mogę zrobić tak. Mogę zrobić tak. Mogę zrobić tak. Wyłowię sobie młotek. Zobaczymy. To be fair, na razie najbardziej podoba mi się twój deck Warlocka, ten z wrzucaniem kart przeciwnikowi, ale wdrapywanie się w tabeli nim wydaje się trudne. No na pewno jest to jeden z trudniejszych decków aktualnie, więc mogę podzielić poglądy, iż nie jest to zapewne najprostszą rzeczą.
Nikt nie przeszkodzi.
Ale nie wiem, co poza tym mogę z tym zrobić. Jeżeli mam być szczery.
Co mam w kiście? Takie tam pirackie szpeje.
Chyba coś poszło nie tak. Co ja teraz to zagram i się wtasuję tego ziomka z powrotem do deku. Ale w sumie i tak tego ziomka nie potrzebuję. A shield tam jak za nas. Okej, ma być. Co robi GALVANGAR? Proszę. Piotr P. dał donata, sprawdzisz? Mogę sprawdzić, ale jakby dał, to by się prawdopodobnie pokazało. No dobra. No plomba lomba. No nie dostałem żadnego donata. A przynajmniej żadnego nie widzę.
Każda blizna to zwyciężony wróg. Uderzam!
Co? Jakie zakazane słowo powiedziałem? What? A, tak sobie to wymyśliliście. <laughs> No, to byłoby dobre, nie? Jakby powiedział Piotr P. dał. <laughs> Jak dostanę bana,
Każda blizna zwyciężony wróg.
to się uśmieję.
Uderzam!
Uderzam, uderzam. Kurde, nie mam trochę kart.
Uderzam!
Trochę słabo, trochę słabo.
Nikt mi nie przeszkodzi.
Nie. Tą turę przeżyję, ale co z następną, tego nie wiem. Może być kiepsko. Da big. Myślałem, że banicja. No, to byłaby beczunia. No i co ja mogę zrobić? Mogę zrobić tak. No, ale to raczej nie nastraja pozytywnie, biorąc pod uwagę, że on ma 8 na stole.
Niech zaznają spaczenia. Nigdy nie przestanę szukać.
Oj, nigdy, oj, nigdy. Oj, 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 oj.